Zaczniemy teraz nasz projekt. Będę używał maszyny Cheyenne cztery zero. Igły, których będę używał, to pięć R L, pięć R S, jedenaście Soft Edge Magnum, trzynaście Soft Edge Magnum oraz piętnaście Soft Edge Magnum. Wszystkie są na grubości zero przecinek trzydzieści pięć. Najbardziej te igły pasują mi właśnie do kolorowania. Myślę, że zaczniemy cały ten projekt tutaj od dołu, wbijemy wszystkie ciemne miejsca. Napięcie, którego będę używał, to dziewięćdziesiąt herców. To miejsce jest dosyć specyficzne. Zawsze staram się najpierw przejechać delikatnie, żeby zobaczyć, jak zachowa się skóra. Jeżeli będzie mi troszeczkę gorzej wbijało, to zwiększę o dziesięć herców. W moim przypadku zawsze skaczę plus dziesięć lub minus dziesięć, dopasowując sobie to napięcie do skóry. Tutaj myślę, że mogę zacząć sobie najpierw od czarnego koloru. Zawsze najpierw wbijam wszystkie czernie. Przesmarowuję sobie dużo masłem to miejsce, w którym będę pracował. Masło powoduje to, że nie będę aż tak ścierał tej kalki. Wysuwam igłę około dwóch milimetrów. I pierwsze przejechanie robię takie kontrolne, nie dociskam za mocno, sprawdzam, jak reaguje mi skóra, widzę, że wszystko jest w porządku, więc na takiej głębokości będę teraz pracował. Najpierw wypełnię sobie cały ten element i dopiero gdy będę go miał właśnie wypełnionego na sto procent, zacznę używać igieł pięć R S oraz pięć R L, żeby dociąć ten kształt, który tutaj mamy. Tutaj oczywiście na projekcie może nie widać tego, na wydruku jest troszeczkę ciemniejsze to miejsce, na projekcie jest jaśniejsze, ale ja zrobię je ciemniejsze po to, żeby większy kontrast uzyskać między tymi właśnie elementami, które tutaj mamy. Jeżeli chodzi o wbijanie takich miejsc, tutaj nie mam dużego pola manewru, dlatego staram się nie machać ręką bardzo szybko. To wbicie jest mocne, ale sukcesywne tak, aby za pierwszym razem wszystko wbić. Musicie sobie potrenować ten ruch. On bardzo dużo ułatwia, dlatego że jeżeli będziemy machać mega szybko, to istnieje ryzyko, że ta skóra nie będzie dobrze wypełniona i będziemy mieli prześwity. Tutaj taką wskazówkę Wam daję. Gdy ja zaczynałem tatuować, bardzo dużo sam ze sobą rozmawiałem, właśnie powtarzając sobie, żeby wbić wszystko na raz. Przesmarujemy teraz troszeczkę i wracamy z powrotem do wypełniania na czarno.